Cześć, z tej strony Karol Bączkowski, zawodowy ratownik medyczny. Cieszę się, że możemy spotkać się na kolejnym Power Walku. Słuchajcie, sprawa początku działań ratunkowych, rozmowy z dyspozytorem i trafienia do odpowiedniego miejsca po wskazówki medyczne jest niezmiernie ważna. I tutaj do zdarzeń medycznych poza ruchem drogowym wybierałbym numer ratunkowy dziewięć dziewięć dziewięć. On o dwie minuty skra- skraca czas dotarcia pogotowia ratunkowego, a do zdarzeń w ruchu drogowym, do zdarzeń, gdzie obcokrajowcy dzwonią, zagubione dziecko, ranne zwierzę, człowiek z Alzheimerem, z Parkinsonem, jakiś pan, co spożył alkohol, leży z rozbitą głową, nie do końca może się odnaleźć, może nie ma silnego krwawienia, ale po prostu no, nie powinien tutaj być. Jak najbardziej tutaj będzie właściwym numerem sto dwanaście. Będzie potrzeba, to i tak przyjedzie karetka pogotowia ratunkowego. Karetek jest mało. W całym kraju jest to średnio jedna karetka na około trzydzieści tysięcy mieszkańców, dlatego powinniśmy szanować te wozy specjalistyczne i wysyłać je tylko jako dyspozytorzy medyczny, medyczni do stanów zagrożeń zdrowia i życia. Tak więc zdarzenia medyczne dziewięć dziewięć dziewięć, zdarzenia niemedyczne i inne w ruchu drogowym, gdzie będzie więcej służb potrzebnych, numer sto dwanaście. Oba numery istnieją, żaden nie będzie likwidowany, tak więc spokojnie z obu można korzystać. Może się okazać, że wybierzecie numer dziewięć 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 i odbierze dyspozytor sto dwanaście, operator sto dwanaście. Nie znaczy to, że numer dziewięć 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 jest zamknięty, jest nieaktywny, nie działa, tylko że wszystkie linie zostały po prostu akurat zajęte i następuje przekierowanie, by ktoś mógł ten telefon odebrać. Co powiedzieć dyspozytorowi medycznemu? Po pierwsze, dzień dobry, tak jak ja dzisiaj do Was, a potem dyspozytor medyczny przejmuje inicjatywę, co dalej trzeba zrobić. Więc to on ma Was wypytać, poprowadzić, zapytać o te najważniejsze rzeczy, co się pojawiły do danego momentu, tu i teraz, i inaczej będzie prowadził rozmowę, jak ktoś złamie nogę, inaczej będzie rozmawiał, jeżeli usłyszy, że jest zbiornik wodny, ktoś się topi, a inaczej będzie rozmawiał, jeżeli powiecie, że ktoś się nie rusza, nie wiecie, czy oddycha, jest gdzieś uwięziony i tak dalej, i tak dalej. Unikałbym wszelakich regułek, by uczyć się ich na pamięć. Co, gdzie, jak, kiedy, ile osób jest poszkodowanych, gdzie jestem, jaki jest mój numer telefonu, jak się nazywam i po kolei. Dlatego, że w sytuacji stresu będziecie, nie będziecie myśleli o tym, co powiedzieć, jak najlepiej przekazać informacje i jak zaopiekować się poszkodowanym, tylko co tam jeszcze trzeba powiedzieć, tak? Jak wszystkie swoje grzechy wyznać. Nie o to chodzi, nie tak powinno być. Z perspektywy zawodowca najważniejsze informacje to, co się stało i gdzie się stało. To są dwie najważniejsze informacje. Dodatkowo dyspozytor medyczny widzi Waszą wstępną lokalizację i widzi Wasz numer telefonu, więc będzie już miał tak naprawdę cztery informacje. Dlatego W zależności od tego, co się stanie, dyspozytor będzie wyciągał informacje w różnej kolejności. Jeżeli powiecie, że ratunku pomocy, dzień dobry, ratunku pomocy, koleżanka złamała nogę, no to on nie będzie pytał, czy ona oddycha, bo będzie słyszał, że ona płacze, że ona krzyczy, tylko zapyta, słuchajcie, gdzie wy dokładnie jesteście, czy leci krew, czy widzisz kość, czy to jest ręka, czy noga i tak dalej, i tak dalej. Żeby się upewnić, bo w stresie to różne rzeczy wychodzą, zlecenie jest do, do nogi złamanej, a na, na miejscu jest złamana ręka, albo uraz głowy tylko. Tylko albo aż, bo nie było kasku. Przez czym przestrzegam, żeby jednak nie stosować złych pomysłów, tylko właściwe i dobre, bo kask ratuje życie, a raz uszkodzony kask, dobrze jak przywalicie, to trzeba niestety wymienić i taka jest zasada, nie, a nie traktować rany na kasku jak blizny wojennej ku chwale, prawda? Tak nie robimy. I to jest bardzo, bardzo ważne. Z drugiej strony, jak zadzwonicie i powiecie ratunku pomocy, koleżanka upadła z roweru i leży, to nie będzie dyspozytor pytał, czy ona ma złamaną rękę, nogę, czy widzisz jakieś tam otarcie na głowie, tylko zapyta, czy oddycha, bo z komunikatu leży nie wynika, że oddycha. Leży to leży. Dlatego w zależności jakie będzie wezwanie, tak po prostu dyspozytor medyczny będzie prowadził z Wami informację. Co się stało i gdzie się stało. To są najważniejsze rzeczy dla dyspozytora medycznego, by wiedział, w jakim stanie jest pacjent i czy on oddycha i jak do niego tak naprawdę dojechać, by wysłać zespół. Rolą dyspozytora medycznego jest poinstruowanie Was, co, gdzie, jak robić do przyjazdu pogotowia ratunkowego, wysłanie karetki pogotowia ratunkowego bądź i udzielenie innych wskazówek, jak macie sobie poradzić, gdzie się udać, jeżeli by to było coś innego, drobniejszego na przykład, albo nie byłoby możliwości wysłać karetki, rozpoznanie, czy ktoś oddycha, czy ktoś nie oddycha i udzielenie konkretnych wskazówek, co macie zrobić, jak macie sobie poradzić. Komfort wasz powinien być utrzymany na poziomie psychologicznym, powinny być porady, powinno być uspokojenie. To jest praca i rola dyspozytora medycznego, czyli od odebrania telefonu do całej opieki, do, do wskazania Wam, co i jak macie robić, albo gdzie macie szukać pomocy. Jest to bardzo ważne, byście o tym wiedzieli, stąd no, lepiej uzyskiwać porady medyczne od medyka niż od niemedyka, jak to jest na numerze sto dwanaście. Jest to niezmiernie ważne. Kolejna ważna sprawa i moja gorąca prośba. Jeżeli zadzwonicie i by nastąpiło rozłączenie z różnego powodu, albo technicznego, albo po prostu dobrze przyjmuję zlecenie, do widzenia, tam opiekujcie się tym człowiekiem i nastąpiłoby pogorszenie stanu albo poprawienie stanu, czyli człowiek, który oddychał, przestałby oddychać, albo człowiek, który nie oddychał, nagle by wstał i usiadł, prawda? Tak się też zdarza, bo czasami się pomylimy w ocenie oddechu. To zadzwońcie proszę drugi raz i nawet jak odbierze ktoś inny, to powiedzcie: dzień dobry, nazywam się Karol Bączkowski, ja już dzwoniłem z tego i z tego miasta, z tego i z tego miejsca, ulicy i tu mieliśmy takiego pana, który miał złamaną nogę, ale wsiadł na rower i odjechał, prawda? I jednak nie miał złamanej nogi, zabili go i uciekł na tej zasadzie. Tak się czasami zdarza, mylimy się. To nie ma sytuacji na dźwignię trójkątem, duszenie jakieś i szarpanie się z człowiekiem. Nie róbcie tego. Jeżeli on wstaje, wygląda <laughs> całkiem nieźle, no to po prostu no, mówimy mu, jak do niego nie dociera, no to wskazujemy policji czy pogotowiu, że oddalił się w tamtą stronę. A ewentualnie można iść za taką osobą, jak ona by szła niewyraźnie i ją troszeczkę asekurować, ale nie szarpcie się z tymi ludźmi, bo, bo mogą wam zrobić krzywdę. Nieumyślnie, oni w tym momencie mogą nie być sobą, mogą być splątani. I to jest bardzo, bardzo ważne. Dyspozytor medyczny może nie wysłać karetki pogotowia ratunkowego z różnych powodów. Może nie mieć jej, może uznać, że wyjazd jest nieuzasadniony, ale powinien poradzić, co macie zrobić, gdzie macie się udać, czy też jak nie ma ambulansu, wysłać inne służby, chociażby straż pożarną, takie struktury również działają, by do momentu zorganizowania pomocy medycznej wysłać te siły, środki, które są w tak naprawdę rezerwie, tak? W miejscach pozamiejskich bardzo często dysponuje się lotnicze pogotowie ratunkowe i te takie żółto-pomarańczowe śmigłowce, które widzicie latające po niebie, to są medyki, tak? To są medyczne śmigłowce i one też często autostrady, obwodnice, jakieś pola, gdzieś powiat, gmina, dalej niż miasto, są wysyłane do zabezpieczenia zdarzeń masowych różnego rodzaju i, i szybszego transportu bardziej poważnych pacjentów z dalszych odległości. I to właściwie tyle. Opowiedziałem, wydaje się dużo, ale co się stało, gdzie się stało, spokój, numer dziewięć dziewięć dziewięć, dyspozytor medyczny i oddajemy mu inicjatywę. On jest ekspertem, on jest fachowcem. Tak jak ja dzisiaj prowadzę Power Walka, tak dyspozytor medyczny prowadzi Was w procesie ratowania zdrowia i życia. To jest jego robota i on po prostu ma to robić. Co do zagadnień prawnych, macie obowiązek udzielania pierwszej pomocy, czy się to komuś podoba, czy nie, i, i tutaj nieznajomość przepisów, opatrunków, apteczki, nie wiem, numeru ratunkowego, obsługa A E D Was nie zwalnia. Macie to robić, dlatego że jeszcze jest dyspozytor medyczny i on jak najbardziej może Was poinstruować, jeśli opowiecie mu, co widzicie, to on mówi, co macie po prostu zrobić każdorazowo do tej sytuacji. Dlatego ta formułka do śmieci, co się stało, gdzie się stało, szukamy tych wskazówek dyspozytora i, i działamy. A czy wiemy, czy nie mamy obowiązek prawny udzielania pierwszej pomocy co do tych aspektów prawnych? A jeśli popełnimy błąd, to nie bójcie się, ponieważ nie ma w Polsce przepisu, który robi komuś krzywdę za to, że on rozpoczął udzielanie pomocy i się pomylił. Czyli jak Za mocno uciśniecie klatkę, pęknie mostek, a pęka, rozetniecie ubranie, skaleczycie skórę kogoś, gdzieś tam rozerwiecie mu kawałek ubrania, zniszczycie okulary, telefon, przesuniecie złamaną rękę i ona będzie przesunięta jeszcze mocniej, czego nie powinniśmy robić, ale skąd mamy wiedzieć, prawda? To nie poniesiecie za to konsekwencji prawnej, ponieważ ratujemy zdrowie i życie i to nasz obowiązek. Tak więc ustawodawca narzuca na nas obowiązek udzielania pierwszej pomocy bez względu na nasz poziom zaawansowania naszej wiedzy, a z drugiej strony, jeśli się pomylimy, to za to, że ratujemy, zwalnia nas całkowicie z odpowiedzialności. Tyle, ile musicie, tyle po prostu robicie. Trzeba wybić w samochodzie szybę, wybijamy tą szybę. Nie, nie cztery, tylko jedną, a, ale trzeba. Tak jak ktoś złamał rękę, to nie ma sensu mu ciąć spodni, już tak psotnie i przekornie mówię. Czasami ludzie mają takie gdzieś tam zapędy, wpadają w taki ferwor walki i tam całego człowieka by pocięli najlepiej, żeby wszystko zobaczyć. Ale tyle, ile musimy po prostu, tak? I, i słuchajmy dyspozytora medycznego i to jest gdzieś tam nasza robota. Oczywiście jak zadzwonicie na sto dwanaście, tam też ten człowiek, ten, ten operator sto dwanaście Wam pomoże, tylko matematyka pokazuje, że stracimy dwie minuty na rozmowy sto dwanaście, a potem kolejne dwie minuty przeciętnie na rozmowę dziewięć dziewięć dziewięć. No to jeżeli mamy złamaną rękę, okej, możecie i dwie minuty, i dwie minuty poświęcić, trochę więcej stresu, trochę więcej bólu. Wielkiego dramatu nie będzie, tak? Poza cierpieniem. I tak dużo, ale, ale nie będzie. Ale jeżeli mamy człowieka, który nie oddycha, jest w głębokim kryzysie, jest silny krwotok, krwawienie, nie wiemy, czy oddycha, to fantastycznie by było, jakby nam zawodowiec udzielał tych porad, wskazówek medycznych, by wiedział od razu, o co zapytać i by wiedział, jak poinstruować waszym działaniem na poziomie tu i teraz, a jak coś się zmieni, to wiedział zgodnie ze swoją aktualną wiedzą medyczną i wytycznymi, jak powinien was poinstruować, byście jak najlepiej dotarli w jak najlepszej kondycji swojej psychicznej i tego, tego człowieka fizycznej do momentu przyjazdu pogotowia ratunkowego. Zawsze pamiętajcie o swoim bezpieczeństwie, o rękawiczkach, o niepodchodzeniu do agresywnych zwierząt, do agresywnych ludzi, do ludzi, którzy trzymają jakieś przedmioty. Oni nie muszą być źli, oni mogą być pod wpływem alkoholu, narkotyków, mogą być mm, niedotlenieni, mogą być w szoku, tak? Nie, nie zrobiliby wam nigdy krzywdy, ale dzisiaj, tu i teraz w tym momencie troszeczkę są poza swoim ciałem w związku z okolicznościami, mm, substancjami. I czasami nie jest to dobrym pomysłem gdzieś tam na siłę kogoś tam szarpać, zakładać mu opatrunek, jak on go ściąga, umazać się po pachy we krwi, tak? To nie są dobre pomysły. Jeśli macie możliwość, dbajcie o swoje bezpieczeństwo. To są dość, dość fajne Dość fajne patenty, mieć apteczkę fajnie mieć, mieć gdzieś tam rękawiczki schowane, w kierownicy od, od roweru można schować dwie rękawiczki, są takie metody, żeby to zrobić. Także no, dość ciekawe patenty, które jest ogrom i pewnie cały jeden odcinek byśmy, może kiedyś zrobimy cały jeden odcinek o, o patentach w pierwszej pomocy, o jakichś ciekawostkach takich, gdzie, gdzie można sobie jakoś poradzić w jakiś sposób, nie mając czegoś tam na przykład, nie? Już nie mówię o dwa patyki w lesie, złamana noga i tam, <laughs> prawda, jak w filmach tam doktor Quinn ratuje wszystkich, prawda, bandaż na żebra i tego nie robimy. Właściwie tyle, co chciałem przekazać w pigułce i tak dużo informacji, ale co się stało, gdzie się stało, numer dziewięć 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 i słuchamy dyspozytora medycznego, dbajcie o swoje bezpieczeństwo i to są najważniejsze informacje. Wszystkiego dobrego, bezpiecznego dnia. Karol Ratownik.